Hejka wszystkim, to ja Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was być może początek nowej serii, ale o tym już za chwilkę. Dobra, jeszcze zanim Wam wytłumaczę, o co chodzi, zapraszam Was do opisu, ponieważ tam znajdziecie link do mojego Linktree, a tam y, linki do takich moich mediów jak Discord, y, właśnie serwer na Discordzie, gdzie mamy aktualnie nabór na moderatorów, także niedługo będzie wakacyjny event. Tam się będzie naprawdę działo i ogólnie wydaje mi się, że to jest fajny serwer, troszkę go y, odnowiłam ostatnio. Taki mini remont był, więc ogólnie Was tam zapraszam na mój serwer na Discordzie, jeżeli Was tam jeszcze nie ma. Także Was zapraszam na mojego Instagrama, TikToka i tam ogólnie macie różne inne też linki. No wszystko jest po prostu w Linktree i no, możecie też napisać anonimową opinię na mój temat na moim telonym. Nigdy nie wiem, jak to przeczytać, ale mam nadzieję, że czytam dobrze. W każdym razie wszystko macie w opisie, w, opisie w y, Linktree. Także już teraz, zbędnie nie przedłużając, mówię Wam, o co chodzi w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chciałabym Wam mniej więcej zaprezentować, tak według mnie, jakby to, jak ubierałaby się Barbie, gdyby grała w S S O. Na różne okazje, e, jakie to dowiecie się już zaraz, a ja jeszcze tak szybciutko dopowiem, że gdyby spodobał Wam się ten odcinek, możemy zrobić z tego serię. Czyli na przykład, jak ubierałaby się dana postać, gdyby grała w S S O i zrobić podobne coś jak dzisiaj. Dzisiaj zaczynamy sobie od Barbie, dlatego że jest teraz ten szał na Barbie z, ze względu na premierę filmu. E, więc stwierdziłam, że to będzie takie coś bardziej na czasie, jeżeli zaczniemy sobie od Barbie, więc jeżeli taka seria wam się, taki film Wam się spodoba, możemy zrobić z tego serię. Napiszcie w komentarzach koniecznie, jakie inne postacie byście proponowali do odcinków tego typu. A ja już dłużej nie przedłużam, lecimy do głównej części odcinka.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation.
Me everywhere. Imagination, that is your creation. I'm a blonde bimbo girl in the fantasy world. Dress me up, make it tight. I'm your dolly.
You're my doll, rock and roll, feel the glamour and play. Kiss me here, toss me there, hanky panky.
You can touch, you can play.
Dobra, mam nadzieję, że podobało Wam się. Dajcie znać, jak Wy wyobrażacie sobie Barbie, która by grała w S S O. I dajcie znać, tak jak mówiłam na początku, czy chcecie zrobić z tego serię. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzach, jakie inne postaci chcielibyście zobaczyć w odcinkach takiego typu. I ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Pa!